Relacje społeczne czasami mogą być problematyczne i tak też bywa u smerfów. E, różnorodne przeszkadza, występki, różnorodne przeszkadzania, e, nieumiejętność dogadania się sprawiają, że papa Smerf ma dość ciągłych skarg i wpada na pomysł, że trzeba powołać jakiś taki e, organ, który pozwoli trzymać smerfów w ryzach, no i zmusi ich do ustalenia różnorodnych przepisów, zakazów, nakazów. Każdemu smerfowi przeszkadza coś innego. No i z tego powodu powstaje bardzo długa lista zakazów, nakazów i przepisów, które należy przestrzegać. No i oczywiście w rolę policjanta wciela się ważniak, który jest specem od pilnowania wszystkiego, a towarzyszyć mu będzie osiłek. Szybko się okaże, że ta funkcja jest niewdzięczna, pilnowanie e, różnorodnych rzeczy, co, które robią e, smerfy, jest problematyczna. Do tego e, samo prowadzenie różnorodnych śledztw, oskarżanie o różne wypadki, czy nawet gonienie osób, które coś zrobiły, może prowadzić do większych katastrof. Świetna, pouczająca publikacja Smerfolicjanci e, o tym, że trzeba samemu próbować się dogadać z sąsiadami, bliskimi, a dopiero później szukać pomocy w prawie. Bo czasami wystarczy powiedzieć, podzielić się swoimi odczuciami, jak określone rzeczy działają. No i też trzeba być na to, być otwartym na to, żeby usłyszeć od innych, co z naszej strony im przeszkadza. Jest to fajny tom pozwalający na poruszenie problemów współżycia społecznego, tego, w jaki sposób można kształtować różnorodne przepisy, relacje między osobami mieszkającymi w określonej przestrzeni. Świetny tom, polecam i do zobaczenia.